Dzień dobry, witam wszystkich, cześć na sesji środowej, szósty dzień lipca dzisiaj mamy. Zapraszam Was na poranny przegląd techniczny, dokładnie 8:30 u mnie, także gdzieś w okolicy być może godziny 9 oglądacie nagranie, kiedy dziś rynki kasowe w Europie startują. Powoli rozpoczynamy ten handel <clears throat> na europejskich parkietach, na europejskich giełdach. I zobaczmy sobie na wstępie, jak sytuacja techniczna na parze walutowej euro-USD. Tutaj tak naprawdę w ostatnich godzinach, wczorajsze przedpołudnie, bardzo mocne spadki pojawiły się na wykresie głównej pary walutowej na euro-USD. Silne zrzucenie po godzinie 8, po godzinie 9 była kontynuacja i ten dołek w godzinach późno popołudniowych. <clears throat> Realizacja tych spadków i realizacja ewentualnie zaksięgowania tego poziomu cenowego. Zaraz dokładnie przytoczę, jaki tu mamy kurs. 134,55. Obecnie gdzieś rynek odreagowuje od poziomu okrągłego 135,00 czasu polskiego około godziny 18-19. Dokonując takiego pomiaru ostatniej fali, typowe POW właśnie do tego dołka od wierzchołka z początku sesji europejskiej do wierzchołka z godziny mniej więcej 18 czasu polskiego, możemy sobie wyznaczyć gdzieś tak tą barierę popytową właśnie 134,55 jako ten fajny techniczny potencjalny poziom na zajmowanie pozycji długich na ujku. Przejdźmy sobie może dzisiaj na USDPLN, zerknijmy, bo tutaj spore rozstrzygnięcia się pojawiły. Wcześniej dla potencjalnej korekty wzrostowej, bo taka korekta jest tutaj dosyć czymś naturalnym, tak, jeżeli mieliśmy silne spadki, na razie to odreagowanie bardzo płytkie, natomiast taki kolejny pierwszy target techniczny, który potwierdzony jest przez mierzenie 38,2 FIBO, znajduje się na poziomie cenowym 1,0315, a więc patrząc na obecne wyceny, około 55 pipsów od obecnego kursu. Zdecydowanie przejść na szersze interwały czasowe ze względu na rozstrzygnięcia, jakie się pojawiają. Zobaczmy to nawet na sesyjnym. Na sesyjnym i wyżej, tam pojawia się powoli bariera nawet z interwału miesięcznego. Tutaj tak są testowane są rejony cenowe bardzo dawno niewidziane, jeżeli chodzi o USDPLN, bo tutaj musimy cofnąć się aż do roku tak naprawdę 2000, tak? To jest maj, to jest wrzesień, to jest październik 2000 roku. Tak dawno takie pułapy cenowe na USDPLN się nie pojawiły, więc patrząc na skalę wczorajszych spadków, bez problemu jest to target, który może zostać osiągnięty, bo tak naprawdę to jest 1/3 wczorajszego ruchu spadkowego, niewiele ponad 1/3, tak jest zdecydowanie osiągalna strefa w dniu dzisiejszym. 1,0315, współczynnik 38,2 FIBO z ostatniej fali spadkowej, czyli z tej wczorajszej wyprzedaży.
Lecimy sobie dalej. Tutaj nie było żadnych reakcji, jeżeli chodzi o układ harmoniczny. Amerykański dolar w stosunku do funta również bardzo mocno zyskiwał. Mamy przebicie 127,2, tutaj też nie stanowiło zbytnio poziomu, na którym cena by się w tym przypadku oparła. Zobaczymy sobie jeszcze to z szerszej perspektywy, jakie targety tutaj są przebijane. Widzimy też, że ten dołek z połowy czerwca, z sesji 14 dokładnie, ten dołek został zanegowany, wybity. Cena tutaj na jeszcze niższe poziomy zeszła, okolice 1,1900. I co teraz tutaj w tym ujęciu bardziej lokalnym na GBP USD również pomierzymy sobie ten swing spadkowy, na który spoglądaliśmy w przypadku euro USD i również skupimy się na 38,2 jako tym pierwszym poziomie oporu, pierwszym poziomie docelowym, jeżeli chodzi o układ korekcyjny w tym przypadku na kablu. I w tym przypadku 38,2 FIBO z tego ostatniego swingu spadkowego, z tego dynamicznego zrzucenia po godzinie 8 w dniu wczorajszym wskazuje nam poziom oporu, poziom cenowy po kursie 1,1985. Obecnie handlujemy 1,1925 mniej więcej, czyli około 60 pipsów tutaj pozostaje nam przestrzeni, aby ten poziom techniczny wypełnić. Także tak jak i w przypadku euro USD, tak i tutaj bez problemu jest to strefa osiągalna nawet jeszcze w godzinach tutaj przedpołudniowych na tej sesji środowej. Także obserwujemy dalszą dynamikę na kablu, przede wszystkim też tą po godzinie 9. Ok, idąc dalej, USD JPY. Tutaj jeżeli chodzi o ten rynek, cały czas na tapecie są przede wszystkim pozycje długie, biorąc pod uwagę, jaki trend panuje na tej parze walutowej, na tym rynku. I w tym przypadku na tą chwilę interesuje nas bariera wyznaczona z mierzenia FS100. Trochę już trwa, także jeżeli chodzi o to dzisiejsze low po godzinie 8, potrzebujemy jeszcze zrzucenia około 45 pipsów. Obecnie jest jakaś próba odreagowania w górę, ale zobaczymy. Patrząc na to, że znajdujemy się już dosyć blisko, przypominam tą barierę. Wyznaczyliśmy taką linię górnego ograniczenia, po której dzisiaj rynek poruszał się przez kilka sesji. Wspominałem, że ewentualne zanegowanie i wyjście górą będzie fajnym potwierdzeniem popytowym na tym rynku. No i tak też się wydarzyło. Mamy dynamiczne wzrosty, 4,60 przebite, 4,66 mniej więcej nawet to jest szczyt z sesji wczorajszej. Tutaj musimy biały. Mieliśmy w marcu 2020 4,30, później korekta. No i w bieżącym roku kontynuacja wzrostowa, amerykański dolar bardzo silnie wyceniany i zbliżamy się do tej bariery z bardzo szerokiej perspektywy czasowej, patrząc 4,74, 4,73, bo tak naprawdę jesteśmy już bardzo, bardzo blisko tej wyceny. Jak sobie spojrzymy na maksimum tutaj z lipca, no to zostaje nam około 700-800 pipsów do wypełnienia tego poziomu szerokiego oporu. Także tutaj taki bardzo szeroki schemat na USDPLN-ie i warto zauważyć, jakie będą reakcje ewentualnie kursu, jeżeli te poziomy na USDPLN się pojawią. Czy będzie próba obrony, czy też ta silna zapora podażowa sprzed tutaj już kilkudziesięciu nawet lat, tak, okaże się poziomem, z którego jakaś większa korekta tutaj się nam na tym rynku rozwinie.